Witajcie. Dzisiaj taka ciekawostka, że Ziemia spowalnia. Ziemia spowalnia, nie wiem ile dokładnie. Słuchałem na ten temat wypowiedzi naukowców, jednak nie, <laughs> jednak nie pamiętam ile dokładnie. Natomiast co roku, co roku musimy dostosowywać czas, przesuwając zegarek o sekundę, by dostosować do obrotu Ziemi. Ziemia <laughs> spowalnia. I teraz zastanawiałem się dzisiaj, więc może razem rozważymy to, z jakiego powodu mogłaby Ziemia spowalniać. Jeden powód to mógłby być przez to, że Ziemia ma kształt gruszki, nie jest dokładnie okrągła, ma kształt gruszki. Dodatkowo tworzymy budowle i zmieniamy strukturę Ziemi na jakiś tam sposób, zmniejszając góry lub tworząc sztuczne góry, czy na jakiś inny sposób. I czy te zmiany strukturalne, zewnętrzne zmiany Ziemi mogłyby być tym powodem, że Ziemia spowalnia? Czy może druga, drugi powód mógłby być, że zewnętrzne czynniki takie jak Słońce, Księżyc, inne planety, które posiadają własną grawitację, własne obroty, to czy, czy one mogłyby jakoś wpływać, wpływać na zmiany ruchu Ziemi. To jest drugi zamysł. No trzeci zamysł to, że wszystko we wszechświecie leci. Ziemia, inne planety też lecą, oddalają się od siebie, więc czy oddalanie się, zobaczcie, też ciekawostka, jak ktoś nie wiedział, pla- wszystkie planety się oddalają od siebie, to czy też, czy też to może nie ma jakiegoś wpływu lub może wzajemnie się oddziaływują. I dzisiaj zastanawiałem się też nad, nad tymi prawami Einsteina. Jeżeli na ciało działa siła stała, to ciało porusza się z ruchem jednostajnie przyspieszonym, z przyspieszeniem wprost proporcjonalnym do działającej siły, a odwrotnie do masy danego ciała. <laughs> Pamiętacie? Nie pamiętacie. Ale mm, zastanawiałem się, e, bo jeśli byśmy przyjęli, że Ziemia, Ziemia, na Ziemię nie działa żadna siła, powiedzmy, że, że jest wolny obieg, czyli Ziemia sama się obraca, nie działa żadna siła, która by wpływała na Ziemię, to czy Ziemia kręciłaby się w nieskończoność, czy w... kręciłaby się coraz wolniej, coraz wolniej i zatrzymała się. Eee, Bo no wiadomo, jeśli weźmiemy na przykład, nie wiem, ping-pong, zaczniemy obracać, to pod wpływem, mimo że nie działa żadna siła, bo obróciliśmy i się obraca, to jednak pod wpływem jakiegoś tarcia, na przykład ping-pong leży na podłożu, więc jest tam tarcie i, i działa wektor w stronę, w stronę środka ping-ponga. W związku z tym, w związku z tym ten ping-pong za jakiś czas się zatrzyma. Jeżeli nie będzie miał stałej siły, to nie będzie stale się kręcił, czyli prawo Einsteina. I tutaj czy Ziemia też by stale się kręciła, czy jednak, czy jednak ten pył kosmiczny, kosmiczny, czy te, czy te, bo nawet jeśli planety nie wpływałyby i inne rzeczy na Ziemię, to pył kosmiczny i te inne rzeczy, mm, światło, nie światło, czy, czy by wpływały na obrót, na obrót Ziemi. No i zastanawiające jest, no jeśli, jeśli wpływają inne planety przez swoją grawitację, przez swoje obroty i tym, i tym podobnie, czy to jest przyczyną, że właśnie Ziemia spowalnia? No i, e, no i czy da rady? No jestem ciekaw, czy naukowcy obliczyli, kiedy Ziemia na przykład by zwolniła do tego momentu, że byłby to moment zauważalny, bo tak, e, takie spowolnienie Ziemi może nie być zauważalne oczami, ale mogą występować jakieś zmiany na Ziemi, które gdzieś będziemy odczuwać na jakiś sposób. Na jakiś sposób. Więc czy, czy, czy naukowcy potrafią wyliczyć, na ile spowolni Ziemia, na tyle, żebyśmy te zmiany mogli w palcem wskazać i powiedzieć, tak, rzeczywiście następują takie czy inne zmiany, lub jestem ciekaw, czy, czy znany jest taki powód spowalniania Ziemi, rzeczywisty powód, bo wiadomo, że naukowo to wiele jest teorii, mało jest praktyki, praktyki jest mało, bo nauka, naukowa <laughs> nauka, powiedzmy masło maślane, naukowa nauka jest to podważanie, podważanie istniejących już elementów życia, czy naukowych, czy społecznych, czy innych, podważanie, żeby, żeby robić dalsze prace naukowe, eksperymenty i tym podobnie.
Więc to jest dobre pytanie. No, rozważam tu akurat teraz z wami, kto jest zaciekawiony tym tematem, to być może też ma jakieś informacje. Dodamy informacje z różnej strony, może ulepimy z tego jakieś ciasto. I na, na koniec właśnie wykrzywienie Ziemi. Ziemia jest w kształcie mniej więcej gruszki. Z tego powodu, z tego powodu no, kręci się jak kręci, ale na pewno ma to wpływ na obrót Ziemi, jakkolwiek nie patrząc, bo inaczej zakręcimy gruszką, jeśli weźmiemy gruszkę, zakręcimy, inaczej jabłkiem zakręcimy. I, i dobre pytanie jest, no, naukowcy pewnie wiedzą, pewnie wiedzą, ale ja też chciałbym na przykład wiedzieć, może wy też, jak jesteście zaciekawieni tym tematem, czy ten kształt Ziemi i to, że budujemy, nie wiem, drapacze chmur, wieżowce, które sięgają nieba, likwidujemy góry, budujemy sztuczne góry, to czy gdzieś tam wysuszamy tereny, tu zalewamy tereny, no wiadomo, wiadomo co robimy na Ziemi, jak niszczymy <laughs> naturę, wiemy, czy to ma wpływ taki co do obrotu Ziemi, no bo do zmian jakichś tam klimatycznych czy innych, wiadomo, że to ma wpływ, ale czy do obrotu Ziemi, do tego, o czym tutaj mówimy, ma jakiś taki wpływ. Zastanawiam się, może kiedyś wyskoczy mi jakaś naukowa odpowiedź, albo gdzieś tam jakiś filmik mi wytłumaczy, ale mam nadzieję, że, że razem też nieraz zastanowimy się nad takimi różnymi rzeczami, ciekawostkami. Pozdrawiam serdecznie, życzę przyjemnego wieczoru i życzę przyjemnego głowienia się nad tym ciekawym, co dla niektórych osób tematem.